Bar pod Kulawym Kogutem.
Odcinek trzeci. Przestajemy opowiadać. Stoliki przetarte, cukiernice napełnione, świeże kwiaty w wazonach są. Muszę pamiętać jeszcze, żeby później zebrać ze stolików serwetki do prania. Aha, i jeszcze...
Dzień dobry.
O, pan listonosz, dzień dobry.
Taką świetną herbatę pani robi, więc jestem.
Miło mi, zapraszam. Już wstawiam wodę.
Korespondencję dla pani kładę tu na ladzie.
A, to pewnie znów rachunki, bo co innego.
Mhm.
Zaraz będzie herbata. Jeśli nie ma pan nic przeciwko, polecam białą. Dostawca mi wczoraj przywiózł i sama bym chętnie spróbowała, dotrzymując panu towarzystwa, jeśli pan pozwoli. A tak właściwie mnie jako kobiecie wypada, więc proponuję, żebyśmy mówili sobie po imieniu.
No w zasadzie to czemu nie? Z przyjemnością.
Honorata.
Cezary.
Tak to bym Bruderschaft zaproponowała, ale pan, to znaczy ty, Cezary, w pracy jesteś.
No, no ty, Honorata, zdaje się, że też. Wiesz, jak jest, służba nie drużba. Co innego zrobić sobie przerwę przy herbacie, a co innego...
Wiem, wiem, rozumiem.
I co? Był?
Kto?
No, ten tajemniczy gość od zapisków na serwetkach.
A, on był, był, a jakże? Zdziwisz się, co tym razem zostawił. Proszę, przeczytaj.
Przestajemy opowiadać. Tyle? Boże. Jakiś to taki, bo ja wiem? Smutne.
Ale wiesz, mi to przypomniało, że kiedyś w jakiejś książce przeczytałam, nie przytoczę ci teraz dokładnie, ale tak mniej więcej, człowiek, żeby przetrwać, potrzebuje opowieści.
No jak się tak nad tym zastanowić, to ma sens. Ludzie dawniej gromadzili się najpierw wokół ogniska, później na podwórkach i w domach. Jeszcze później w karczmach, na targach i snuli opowieści. Jak jeden opowiadał, to reszta słuchała.
Albo jedna.
Słucham?
No, jeden albo jedna.
A, no tak. W każdym razie nie było, że wszyscy naraz mówili. Dziś to każdy tylko czeka, kiedy jego kolej, a jak się nie może doczekać, wchodzi drugiemu albo drugiej w słowo.
Mm.
Obowiązywała niepisana zasada bezwzględnego szacunku, bo ludzie czuli i wiedzieli, że opowiadanie scala społeczność, podtrzymuje więzi, pozwala czerpać naukę z przeszłości, no i dawać jakieś rady na przyszłość. Słowem, zapewnia przetrwanie, daje ciągłość.
Mm, tak było, masz rację. Teraz są media społecznościowe i one Wyparły ten zwyczaj, nie uważasz? Wszyscy mówią dużo jednocześnie, każdy tylko o sobie i koniecznie musi widzieć te wszystkie statystyki, polubienia, komentarze. Tam szuka potwierdzenia swojej wartości. Wszystko to takie powierzchowne, złudne. Głupio gadać każdy potrafi, ale mądrze milczeć, a już mądrze słuchać.
Mało kto już dziś prawdziwie opowiada. To nie dziwota, że i słuchać się ludzie oduczyli. A szkoda. Zobacz, jak to jest. Takie teraz wszystko przegadane, a faktycznie, jak napisał ten twój tajemniczy gość, przestajemy opowiadać. W tym zakrzyczanym, pełnym zgiełku świecie, który jest w ciągłym pędzie, nie ma już miejsca na zwykłe opowiadanie.
Mm. Zwykłe, niezwykłe. Widzisz, miejsce może i jest, ale daliśmy zagłuszyć w sobie tę odwieczną potrzebę, ba, może nawet konieczność. A wygląda na to, że ona siedzi nam w genach. No to pomyśl, ten mój tajemniczy gość, jak na niego mówimy, napisał to na kartce z jakiegoś powodu.
No i co myślisz, że to przestroga?
Czy ja wiem? Prędzej tęsknota?
Kto by pomyślał? Ten zawsze milczący samotnik w dwóch słowach na serwetce, chciał nie chciał, cały traktat zapisał.